Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić coś z rozrzutników. Mamy tutaj do czynienia z francuskim przemysłowym rozrzutnikiem firmy, firmy Gilibert. Niektórzy mówią Gilbert. Jest to firma Gilibert. Znam francuski doskonale, więc wiem, jak tę nazwę się wymawia. Gilibert Helios dwanaście. Maszyna z dwa tysiące trzynastego roku. W prześwietnym stanie. Cała w oryginale. Żaden element nie odnawiany, nie malowany. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Resorowany dyszel. Tu jeszcze zaprezentuję tabliczkę znamionową. trzynasty rok produkcji rozrzutnika. Bardzo ładny, nowoczesny wygląd. Bardzo dobry towar. Maszyna trwała. Na grubym szesnastocalowym łańcuchu. Ładnie zabudowana centrala hydrauliczna. Zajebisty łańcuch. Przekładki. Jeszcze farba na przekładkach, jak widzicie. Wałeczek na tysiąc. Wałek w komplecie. Dyszelek. Ucho niewyciągnięte. Naprawdę niestargana maszyna. I proszę, uwierzcie, to jest maszyna w oryginale. Żaden tu jest nowy lakier. Tak wygląda ten rozrzutnik. Na dużym kole siłowniki do naciągu łańcuchów za pomocą pompki od stopki hydraulicznej przestawiamy, naciągamy. Tutaj zamontowana pompa hydrauliczna. Od spodu nie ma korozji. Wygląda pięknie. Opony w bardzo dobrym stanie. Odejmowana klapa tylna, jeśli ktoś ma taką ochotę. Odczepiam tutaj prąd od klapy tylnej bez rozpinania czy rozrywania przewodów. Do tego wyprowadzone wszędzie kalamitki do smarowania. Napęd hydrauliczny, hydromotor.
i adapter. Niestety rozrzutnik nie posiada klapy centralnej, klapy tylnej, ale są, jak widzicie, z jednej i drugiej strony prowadnice. Można taką klatę, klapę domontować. Na razie tego nie będziemy robić, bo nie mamy czasu. Jest z jednej i z drugiej strony możliwość włożenia takiej klapy. Są tutaj wypuszczone miejsca zostawione na przeprowadzenie przewodów hydraulicznych do siłowników hydraulicznych. Rozrzutnik wygląda bardzo dobrze, zębatka wygląda bardzo dobrze. Równy, ładny, gładki rozrzutnik. Pod słońce pewnie słabo widać. Część czerwona rozrzutnika nie jest nawet ropowana, żeby się ładnie świecił. To jest wszystko w oryginalnym stanie, bez odnawiania. Nawet nadstawka. No, maszyna wygląda po prostu znakomicie. Myślę, że w tym stanie mało gdzie można spotkać używany rozrzutnik. Nawet jak nie ma klapy, to chyba nie powinno być jakimś problemem. Tym bardziej, że jest troszkę cenowo niżej i można klapę w późniejszym czasie jeszcze domontować. Próbujemy maszynę uruchomić, żebyście zobaczyli, jak działa. Mamy do tego przeznaczonego John Deere'ka. Prosty, zwykły sterownik, włączenie, wyłączenie, wolno, szybko i regulacja posuwu. Do przodu, do tyłu taśma, wałek na tysiąc, włączam, poszedł. Obroty jeszcze. Mamy tysiąc, mamy pełną sprawność maszyny, wychodzę pokazać, jak działa. Chodzi bardzo ładnie, cichutko, tylko szumek słychać. Wałeczek sobie ładnie pracuje. Trochę będę z dala, ponieważ rozrzutnik jest nasmarowany i trochę popadało, nie chcę zostać schlapany.
Adapter kręci się łatwo, równo. Widać, jak taśma się przesuwa. Naprawdę fajna, zdrowa, zajebista maszyna. Nikt się nie powstydzi. Działa, funkcjonuje świetnie. Do tego mamy drugi taki sam egzemplarz, czyli łącznie mamy dwie sztuki tego modelu w iden- w identycznym stanie i w identycznym wyposażeniu. Także zapraszam do oględzin w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.